Jak co roku w kwietniu odbywają się egzaminy gimnazjalne. W tym roku piszących będzie stu czternastu uczniów z pięciu klas gimnazjalnych. Pierwszy dzień egzaminów to język polski, W O S i historia. Drugi dzień matematyczno-przyrodniczy blok. Trzeci dzień to języki obce. W komisjach zasiadają nauczyciele z całej gminy oraz nauczyciele, którzy pracują na terenie powiatu. Ponadto niespodzianką w tym roku jest to, że są losowane numery stolików.
Osiem, dziesięć.
Gdyby ciało było
Mam nadzieję, że dobrze, ale nic nie jest jeszcze pewne, no niestety.
No mam nadzieję, że dobrze, ale jestem prawie pewny, że nie.
Dobrze poszło, tylko dużo chemii było.